Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kelesch, no i w końcu po tej długiej przerwie coś dodali. Yeah! No i co? Dodali te skrzynki, już ja mam od jakiegoś czasu, nie chciałem robić osobnego omówienia tych skrzynek, ale powiedzmy, jak one wyglądają, może jakieś informacje o nich, no, że to jest po prostu spóźniona letnie skrzynki, państwo. No i co można o tym powiedzieć? No, znikają po trzynastego października, nie pamiętam, pod... a, nie są dalej do otwarcia, bo nie znikają, teraz tak nie robią. Więc nie trzeba ich buko-, ee, tego bugować. A, widzicie, tu jest w ogóle napisane. No i to, no, no i próbujemy. Jak wyglądają skrzynki? Mamy kaczuszkę pyro, basenik wodny, no i ogólnie zanurzoną skrzynkę. Letnią, spóźnioną. No i mamy klucz do niej. Klucz, zwyczajny balonik. To jest, zamienia się w normalny klucz. Jak nie otworzymy na czas, dobrze, no to otwieramy. Na pewno. No i trzymamy kciuki za coś fajnego. Limitowany level osiemdziesiąty drugi. Kieszonkowy kumpel. No snajpera, dobra. Użyjmy drugiej najpierw, zanim jeszcze obejrzymy. Jest na trzeciej, na czwartej stronie, więc wiadomo. O. Ło! Jaki fajny zarost. Zobaczmy, jak te dwa przedmioty się prezentują. Dobra, pu-, pusty. Dobra, tu jeszcze mamy z wąsów. Ale tutaj... O. Ja pie-, czy on, przed... on teraz wygląda jak Lenin, patrzcie. Z profilu. Dobra, nie, może trochę za gruby i za bardzo przypakowany, ale... Na pewno... Zemstę Juriego sobie już tutaj zastąpię. Przepraszam, że na wizji, ale... Ole kurde, patrzcie, jaki badass mi wyszedł. A, przecież tak, będę musiał terakotki pozmieniać. No i co, i dla snajpera jeszcze... Czy dla snajpera mi czegoś brakowało do setu? Można przecież Arafatem Muflera wymienić. Hmm. Zobaczmy, jak to osobno wygląda. Dobra, znikaj ty. No i mamy pancernika. No i te oba przedmioty za chwilę będą zaprezentowane w grze. Więc trzymajcie się, no i do zobaczenia w grze. No, no jesteśmy już w grze, więc mogę wam zaprezentować naszą czapeczkę na Heavy'ego.
Fajna broda, muszę przyznać. Jak tutaj się prezentujemy, trochę naprawdę wyglądamy jak Lenin. Jedyny problem może, że tak przez usta to przechodzi przez ten dodatkowy zarost. A, no i zmieniamy klasę jeszcze na snajpera. Jestem przyzwyczajony, że z craftowania czapek, że jest tylko jedna.
There you go!
A.
Beauty!
Rękę zasłania, musimy jakiś taki... O, chyba na P M, no.
Save the Queen!
Na P M nie zasłaniała. A tutaj na pewno. To jeszcze raz P M A wam pokażę. Zwyczajny opos, pewnie drogi nie będzie.
Mission begins in thirty seconds.
Może myślę, że na pewno broda będzie droższa. Chociaż gruby ostatnio dostał sporo takich przedmiotów brodowato-cosiowatych, przez to nie będzie drogi. No i tak, jeszcze takie krótkie informacje, zapraszam na, na Wara, link w opisie. No świetny serwer, polecam, ale takie jeszcze, jeszcze jedna jest taka, że wracam do częstszego nagrywania.
Mission begins in ten seconds.
W C S-ie to się okaże serią, w której będę ciekawostki ogólnie, wszystko o różnych klasach, o broniach dla tych klas, o postaciach, jakby to powiedzieć, pobocznych, które gdzieś się tam w serii mają swój udział, ale w grze po prostu ich nie widzimy, nie gramy nimi.
Two, one.
No i na drugim koncie to jest większa zmiana, bo częściej będzie nagrywane i więcej gier. Więc ja chcę się z wami pożegnać. No może na pożegnanie zrobimy sobie oto drwinę. Hejka!